Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale. Jak widzicie, kanał ewoluuje, staje się bardziej przystępny i profesjonalny, co widzicie za sprawą mikrofonu oraz statywu. Dość fajny patent, powiem Wam szczerze. Będę wdzięczny w komentarzach, jeżeli napiszecie, czy tego typu dźwięk bardziej Wam odpowiada względem wcześniejszego wykorzystywania mikrofonu krawatowego. Oczywiście w gameplayach także będę wykorzystywał tego typu już dźwięk oraz mikrofon, ponieważ wydaje mi się, że jest on z tego właśnie mikrofonu bardziej taki profesjonalny, taki ma lepszej jakości, niskie tony, ale oczywiście będę wdzięczny, jak napiszecie, jakie waszym zdaniem jest tutaj porównanie i czy jest to bardziej na plus. Oczywiście wracając do meritum tego dzisiejszego odcinka, to chciałbym poruszyć właśnie taką dość znaczącą kwestię, a mianowicie czy istnienie sklepów stacjonarnych. Już nie chodzi tylko i wyłącznie o gry, ale także o muzykę, o filmy, książki. Ma w dzisiejszych czasach jeszcze tak naprawdę prawo bytu, sens. Dlaczego o tym mówię? W moim mieście, w którym mieszkam, Sosnowiec, powiem wam, że coraz więcej tego typu sklepów się zamyka. Nawet sam Empik, nie wiem czy u was tak jest, ale u mnie akurat Empik także wycofał ze swojego na przykład asortymentu gry. U mnie nie ma akurat już gier. Wycofał także filmy, muzyka tam jeszcze się znajduje w jakichś ilościach, aczkolwiek filmy oraz gry zostały u mnie w Empiku jednym oraz drugim, który mieści się tutaj w mojej okolicy, wycofane. Dodatkowo, moi drodzy, też moje własne spostrzeżenia, które zarazem będę właśnie w tym tutaj materiale opowiadał. Na zasadzie własnego doświadczenia, własnego prowadzenia sklepu stacjonarnego, wpłynęły na to, że wydaje mi się, iż powoli istnienie tego typu sklepów staje się w jakiś sposób formą ekskluzywną, formą, w której nierzadko sprzedawca bądź właściciel musi do tego interesu czasami coś dorzucić, bądź ewentualnie łączyć go z kwestią sprzedaży internetowej, gdzie tak naprawdę to właśnie internet napędza przychody, natomiast samo istnienie stacjonarnej placówki, gdzie trzeba wiadomo opłacić koszt lokalu, światło, prąd, to wszystko dodatkowo, gdzie jest to troszkę droższe niż w prywatnym domu, bo tam wiadomo są troszkę inne opłaty, staje się tak naprawdę już bardziej sztuką dla sztuki, ale zacznijmy może od początku.
Więc, moi drodzy, kwestia samej sprzedaży. Sprzedaż w kwestii internetowej stała się o tyle specyficzna, że tak naprawdę sami sprzedawcy nakręcają klientów, żeby dokonywali zakupów u nich internetowo. Podam wam przykład chociażby głupiego zakupu biletu do kina w Multikinie. Wczoraj byłem z córką w Multikinie na Psim Patrolu, Kosmopieskach. No i podchodzę ładnie sobie tam do kasy, chcę kupić bilet. I powiem wam, że cena za bilet była 18,99. Tam wiadomo, zależne od tego, jakie są miejscówki, tam 18,99, 21,99 i tam dalej w zależności od tego, jaki wykupujemy rodzaj miejscówki, czy tam sobie podzielili właśnie salę na osobne ceny, prawda? Ale mniejsza z tym. I na dole, moi drodzy, jest w nawiasie napis, że online jest 2 złote taniej za bilet. Czyli jak normalnie tam było 18,99, to w nawiasie pisze online 16,99. No to ja się grzecznie pytam owej pani tam przy kasie. Droga pani, to jak ja teraz w tym momencie stojąc tu przy kasie kupię sobie online, to będę miał taniej? Tak. No i moi drodzy, ja chcąc kupić ten bilet przy kasie normalnie za człowiek, wiadomo, w kinie, kupiłem go internetowo stojąc przy kasie. Ponieważ przy kasie stojąc, kupując w tej właśnie kasie, zapłaciłbym 2 zł drożej, czyli 4 zł drożej za dwa bilety, ale stojąc przy tej samej kasie, kupując to z poziomu telefonu, płacę 4 zł mniej za dwa bilety. Wiadomo, kwota może nie jest duża, natomiast jakby to połączyć, czyli bilet 20 zł razy 2 to jest 40, to jest 10% taniej, moi drodzy. 10% zniżki tylko dlatego, że kupujesz ten bilet w formie cyfrowej. To jest dziwne, prawda? Więc sprzedawcy miejsca, w których coś kupujemy, sami zachęcają. Kolejną rzeczą będzie chociażby, moi drodzy, nie wiem, nawet Biedronka, czy jakiś Lidl. Idziemy sobie jakiejś Biedronki, Lidla i tam też są jakieś aplikacje pozwalające kupić nam z poziomu domowego bez w ogóle przychodzenia do sklepu. To jest kolejna rzecz, nie? Więc niedługo nawet nie będą musieli do takiego Lidla czy Biedronki wpuszczać, bo wejdziemy sobie przez aplikację i nie będziemy się musieli z domu ruszać. Będziemy sobie chodzili w wirtualnej Biedronce za pomocą wirtualnego koszyka z poziomu telefonu bądź komputera i będziemy... To będzie tragiczne, to będzie tragiczne. Kolejna rzecz, moi drodzy, to klienci. Powiem wam szczerze, że tutaj też pewnej filozofii nie rozumiem. Na przykład jest sytuacja, że ktoś kupuje u mnie na Allegro.
I oczywiście może kupić na Allegro, a może przyjechać osobiście, ponieważ wiadomo, na Allegro ukryte jak ukryte, ale są tam te miejsca, gdzie jest podany numer telefonu, adres, gdzie można osobiście przyjść. Jeżeli to jest placówka, to tym bardziej warto przyjść, zadzwonić. Ale powiem wam, że miałem sytuację, gdzie ludzie mieszkający dosłownie 3, 4, 5 kilometrów ode mnie, to jest tak naprawdę chwila, czy to rowerem, czy na rolkach się gdzieś wybrać, przyjechać, to jest naprawdę moment. Ba, 5 kilometr nawet to było ostatnio, kilometr ode mnie. Mogli przyjechać, kupić już wiadomo taniej, poza tą prowizją, zadzwonić, umówić się, nawet jeszcze może byłoby inna cena. No to niestety byłem zmuszony, no po prostu wysłałem człowiekowi o kilometr zamieszkałemu ode mnie ostatnio grę. No ja paradoks polegał na tym, że ja miałem tamtędy w tym dniu jeszcze przechodzić, więc osobiście mógł mu ją dostarczyć, ale niestety no nie mogłem, ponieważ jak z poziomu Allegro było kupione i opłacone za wysyłkę, no to musiałem ten numer wysyłki paczkomatu InPost podać tam, żeby nie było, że gry nie wysłałem, żeby nie było przypadkiem cofnięcia pieniędzy, bo gra została niewysłana, więc mógłby powiedzieć, że jej nie otrzymał. No to więc no niestety przechodząc obok jego tak naprawdę miejsca zamieszkania, nie mogłem mu tej gry dostarczyć, ponieważ no nie wyraził takiej potrzeby. I nie wyraził potrzeby, żeby też przyjść osobiście ten kilometr mnie odwiedzić i móc sobie ewentualnie kupić ciut taniej, ale to już mniejsza z tym. Moi drodzy, kolejna sytuacja jest też taka, że nawet sprzedawcy działają też dość specyficznie. A dlaczego? Byłem ostatnio kupić sobie takiego grabera. Znalazłem go w jakimś lombardzie w Katowicach. Mówię, a Katowice niedaleko, tam 10 km, 12 się przejadę autobusem, zrobię sobie wycieczkę, prawda? Pojechałem i mówię, no dzień dobry, ja potem, wiadomo, graberek chciałem kupić, widziałem, że mają państwo wystawione na Allegro, czy dałoby się kupić taniej o prowizję? Graber był wystawiony za 300 zł. No to prowizja mniej więcej to jest tak powiedzmy, że 30 zł, nie? Tam pakowanie, cudowanie. No to pan powiedział, że no niestety nie może mi opuścić tej kwoty, ponieważ no, jemu nie zależy, czy on sprzeda w internecie, czy on stacjonarnie sprzeda. No, ma taką kwotę i koniec. Mówię, no wie pan, ale to <laughs> się mija z celem, mówię do tego pana, bo przecież i tak pan na konto otrzyma 270 zł, więc czemu pan nie może mi tutaj na miejscu, jak już przyjechałem, odbieram bez żadnego tam cudowania, zwrotów bez podania przyczyny z poziomu zakupów w internecie, będzie pan miał świadomość tego, że nikt panu tego z dupy nie odeśle. Nie może pan mi tych 30 zł odjąć. Bo nie, bo on ma tak nabite w systemie i niestety nie może mi tego zrobić. Co naprawdę mnie troszkę zdziwiło, bo u mnie by to było bez problemu.
Więc też sami sprzedawcy kreują, czy kupujesz w internecie, czy kupujesz stacjonarnie, płacisz w sumie tyle samo u niektórych, a u innych płacisz mniej. Więc w sumie jeżeli możesz zapłacić kupując w internecie tyle samo, nie wychodząc z domu, ewentualnie jeszcze dodatkowo mniej, no to po co masz kurwa ruszać dupę za przeproszeniem i iść do tej placówki? I ludzie już tak naprawdę, moi drodzy, odnoszę wrażenie, że mają takie już założenie, że jeżeli w jednej byli, w drugiej, trzeciej, dziesiątej, a w 15. jeszcze im sami mówią, że kupcie se przez neta, bo jest lepiej, to w ogóle nie widzą sensu, żeby pytać się w 50. placówce, bo pewnie tam też będzie to samo. I dlatego pewnie sklepy pokroju mojego, czy moich tam znajomych z branży, bądź nie z branży, ale także zajmujących się handlem różnorakimi rzeczami, nie mają już nawet takich telefonów, żeby coś osobiście odebrać, tylko po prostu mają zakup zrobiony w internecie i tyle, po ptokach, prawda, jak to się mówi. Więc same kwestie sprzedawców kreują to, że ludzie już się nie chcą pytać. Same te wielkie molochy, jak właśnie Multikino czy inne Biedronki, pokazujące, że czy kupujesz tu, czy kupujesz przez neta, czy kupujesz stacjonarnie, jest to samo, a nawet taniej jest internetowo, pokazują, że nie masz po co przychodzić w ogóle i kupować czegoś w kasie bądź w sklepie osobiście. Więc moi drodzy, no jest to dość dziwne. Będę szczery, jest to dość dziwne i pokazuje, że upadek stacjonarnych placówek z różnego rodzaju dobrami materialnymi nie jest kasowany przez naprawdę ludzi, którzy tego nie chcą, tylko przez sklepy oraz sprzedawców, którzy pokazują, że różnica jest żadna, czy nawet bardziej na korzyść zakupu internetowego, chcąc chyba tak naprawdę pozbyć się tych placówek. Miałem nawet kolegę, który także tutaj u mnie miał kilkanaście sklepów na Śląsku growych. Pozamykał wszystkie. Tylko i wyłącznie przeszedł na internetowy handel, stwierdzając, że stacjonarnie się praktycznie nie zarabia, bo wszystko idzie w internecie, więc po co mieć otwartych 15 sklepów, opłacać pracowników, opłacać im ZUS-y, opłacać placówki, które też nie są tanie, czyli miejsca, w których się handluje, czyli to lokale, czy to wysepki na centrach handlowych, bo to nie ma sensu. Lepiej mieć jedno miejsce, magazyn, z którego się wysyła, dwóch, trzech pracowników, którzy będą to pakować i wysyłać i mieć wszystko gdzieś. I tak pieniądz przychodzi w sumie nawet większy, bo mniej opłat. Więc moi drodzy, nawet dlaczego też ten temat założyłem, znaczy otworzyłem, bo wielu tam z was pisało, że szkoda, że u was takiego sklepu nie ma.
No to czasem też warto zadać sobie pytanie, kiedy odwiedziłeś taki stacjonarny sklep? Czy to, nie wiem, w okolicy 5 km od ciebie, czy 15, czy nawet 30, ale kiedy ostatnio odwiedziłeś i kupiłeś coś w takim sklepie? Kupiłeś, pomogłeś mu się utrzymać na rynku, bo wiecie, samo istnienie sklepu generuje koszta. Koszta trzeba jakoś opłacić. Jeżeli koszta się nie zwracają, czyli lokal, ZUS, podatki, prąd, woda, ogrzewanie, cokolwiek się nie zwraca w miesięcznym rozliczeniu, to w tym momencie tego typu sklepy właśnie upadają. Powiem wam, że jak na przykład w moim mieście w latach 90. XX wieku, czyli całkiem nie tak dawno, jeszcze jak byłem młody, tam miałem 13-12 lat, to na centrum Sosnowca u mnie istniało bardzo, bardzo dużo sklepów growych. Była sobie pani, co miała Amigi, był sobie pan, który miał tam też właśnie gry do komputera, skręcał komputery. Był sobie taki jeszcze jeden pan, który się dość sporo utrzymał też, właśnie zajmował się konsolami, różnego rodzaju właśnie od Segi, od Nintendo, dzięki któremu właśnie miałem możliwość grać na tych różnych sprzętach trudno dostępnych w latach 90. Był sobie też kolega, który także na początku centrum Sosnowca też tam się zajmował, z początku właśnie głównej ulicy, potem przeniósł się do Zabrza, no po dzień dzisiejszy zajmuje się tym, mam nadzieję, że się nie obrazi, jak powiem, że to sklep Spektrum właśnie w Zabrzu i do dnia dzisiejszego też się zajmuje, ale także boryka się z problemem niedostatku klientów stacjonarnych, którzy jednak wszystko wysyłkowo. No wiadomo, wysyłka to też generuje dodatkowy tam czas, jednak lepiej z kimś porozmawiać na miejscu, wszystko to wygląda inaczej, tu jednak trzeba wysyłać, pakować, chodzić. Praca po pracy, jak to się mówi, moi drodzy. Więc ja wiem, że wielu ludzi wychowało się tak jak ja właśnie, ludzie lat 80., urodzone w latach 80., 70., 90., wychowali się w czasach, kiedy było dużo tego typu właśnie placówek. I na przykładzie moim wiem, że wielu tych ludzi zapomniało o tych placówkach, a jak sobie przypominało, to już ich nie było, nie istniały, po prostu nie miały sensu dalej egzystować, czy nazwę to bardziej wegetować. Przez to się pozamykało i niejednokrotnie, moi drodzy, szło się do takiego miejsca, pewnie w waszym przypadku, a tam czarna dziura zabita dechami i już nie ma żadnego sklepu. Bo nie jeden zapomniał, drugi, trzeci, a jak sobie przypomniał, to no niestety no, Nie da się utrzymać z powietrza takiego miejsca, bo to tak naprawdę nie jest miejsce dla tego, który tym zarządza hobbystyczne, tylko to jest miejsce pracy. Jest to miejsce, w którym no, trzeba zarobić na te opłaty, plus jeszcze na życie, na wszelkiego rodzaju inne dobra, bądź podstawowe elementy wegetacji, egzystencji każdego człowieka. No więc to nie tylko jest tak naprawdę miejsce hobbystyczne, może inaczej, to nawet nie jest już miejsce hobbystyczne, to jest po prostu miejsce pracy. A jeżeli miejsce pracy nie przynosi dochodów miesięcznej pensji, no to moi drodzy, wchodzilibyście do pracy, gdzie wam co miesiąc nie płacą, że jeden miesiąc jesteście na minusie, drugi miesiąc na minusie i w pewnym momencie szef mówi, że już wam w ogóle nie płacić będzie, a jeszcze musicie mu dokładać do interesu. Myślę, że żaden by do takiej pracy już nie wrócił. No i to samo jest tutaj. Ale temat pasji, która przeradza się potem w pracę, a potem staje się pewnego rodzaju klątwą. No to moi drodzy, to ten temat jeszcze też będę miał do poruszenia, bo jest to naprawdę gruby temat na kolejny film. Natomiast tutaj właśnie jest to pytanie. Czy uważacie, że stacjonarne sklepy mają prawo bytu? A jeżeli tak, to powiedzcie, kiedy ostatnio odwiedziliście taką właśnie stacjonarną placówkę i cokolwiek kupiliście tam ewentualnie. A ile w tym czasie kupiliście rzeczy w internecie od różnego rodzaju właśnie randomowych ludzi, bądź nawet tych sprzedawców mających sklepy, które to sklepy mogą niebawem przestać istnieć, bo no powiedzcie, po co utrzymywać i mieć dodatkowe koszta w postaci lokalu, pracownika, światła, wody, ogrzewania, bo to kosztuje wszystko. Skoro można mieć wynajęty jakiś magazyn, jakiś garaż, ewentualnie trzymać coś w domu, ma się strychy, piwnicę i prowadzić działalność tak naprawdę typowo internetową z domu. Także bardzo mnie ciekawi wasza opinia. Będę wdzięczny za komentarze. Oczywiście napiszcie, jak wam się podoba nowa forma narracji z poziomu właśnie mikrofonu, bo no, powiem wam szczerze, że też stwierdziłem, że może być to coś ciekawego na pewno pod kątem tego, że nie trzeba drzeć się i wrzeszczeć, tylko można spokojnie rozmawiać z wami z poziomu właśnie Takiego tutaj pana. <laughs> Dobra. Oczywiście, jeżeli się podobało, będę wdzięczny za komentarz, to już mówiłem, ale łapka w górę bądź w dół. Jeżeli nie subskrybujesz, będzie fajnie, będą tutaj fajne, myślę, jeszcze dalej pogadanki. Oczywiście gameplaye też są, zapraszam do obejrzenia, zawsze mi to troszeczkę podciągnie zasięgi, a oczywiście gameplaye też mi się wydaje będą dla was, mogą być fajne, bo tam też będę komentował, tutaj też komentuję, więc myślę, że może się to w jakiś sposób wam spodobać, a na pewno sprawdzić. No i cóż, ja wam dziękuję za uwagę i zapraszam was do kolejnego odcinka. Cześć.